Witam wszystkich na moim vlogu. Prawie mnie nie widać, ponieważ lampa nie działa.
Na vlogu czy bloku, kurwa? A vlogu, o!
Vlogu, vlogu, vlogu! Pozdrawiamy wszystkich, którzy to oglądają.
Też pozdrawiam.
Ogólnie mamy wolne, jest majówka. Eee, a gdzieś tam w oddali fajerwerki strzelają. My też właśnie e, w sensie planujemy nagrać coś z pokazu. Jak będziemy strzelać teraz najbliższy pokaz. Sezon, jak wiadomo, się rozpoczął. Fanpage też działa. E, także ogólnie teraz znajdujemy się na ulicy, w drodze do sklepu.
Pod, pod latarnią, jak widać.
Pod latar... O Jezu. Ty to może dorobimy.
<laughs> Nie, nie, no nie.
<laughs> Nie no to pieniądze, nie, nie, nie. Po to idziemy do sklepu.
Nie, nie. No po co? No idziemy po kolejne trzy czwarte L.
Po kolejne trzy czwarte.
No, tak.
Ponieważ jak wiadomo, my Słowianie bawimy się na bogato.
Oczywiście. Tak trzeba.
Wódki nie może zabraknąć, a zabrakło. Dobrze, nie pada deszcz.
No, C W P się zawsze bawi dobrze.
Dokładnie, Crazy Rat Pyro jak najbardziej.
No, jasne, kurwa, wszystko idzie tak jak ma być.
Jeśli nie strzelamy, to bawimy się na pełnym wypasie.
Jak nie strzelamy, to pijemy, a jak nie pijemy, to śpimy, a jak śpimy, to jemy.
To jemy. My też jemy, nie?
No.
<laughs> Ogólnie jesteśmy troszeczkę pod, no.
<laughs> No.
Nie no, na chodzie jak widać, ale tak, no, po wypiciu. No, tutaj pan biegacz właśnie biegnie, ale nie widać było twarzy. Ogólnie jesteśmy w drodze do sklepu, który nazywa się między, Miejscem Świętym, sklepem monopolowym. To jest miejsce święte Mekka Słowian.
Zadzwonił dzisiaj do mnie, do bramy, na domofon i ja odbieram i pytam się, tak, słucham. Monopolowy. Aha, no to już otwarta brama.
Ponieważ wpadłem zaopatrzeniem, oczywiście z pustymi rękoma do Słowian.
Mm.
No halo, halo, halo.
No. No.
Tu pozdrawiam właśnie Life of Boris kanał. Lajkujcie Life of, Life of Boris.
Ja również pozdrawiam.
Tak jest. Pozdrawiamy Borysa, którego bardzo lubimy. No i my, pirotechnicy, też lubimy się w wolnym czasie zabawić.
No, my nie tylko, nie tylko strzelamy, ale też i pijemy.
Bo jest... Dokładnie. Znaczy tylko ja. A grille?
A no też oczywiście, no, no pełna kultura.
Imprezy? No właśnie. My jesteśmy też ludźmi. My ciężko pracujemy.
Oczywiście.
My ciężko, bardzo ciężko pracujemy.
Bardzo, bardzo, bardzo. Wbrew pozorom, co niektórzy.
Ale nagrywamy takie patologiczne, można powiedzieć, jak to niektórzy nazywa patologiczne. Dla mnie to nie jest patologiczne. No po prostu, no halo, mamy wolne, jest majówka. My nagrywamy teraz właśnie po prostu wypad dwóch lujów, które
Po kolejne trzy czwarte.
po kolejne trzy czwarte.
Hmm.
A wódka lubi pływać. Rybkę bym zjadł też w sumie.
Też.
<laughs> Opa!
Rybka w domu jest.
Syka wiatr.
No.
<laughs> W każdym razie, no, auto jedzie, schodzimy na bok. Um, um, ogólnie jesteśmy prawie pod sklepem monopolowym. Chcemy wszystkich pozdrowić. Trzeciej części niestety nie będzie.
Nie.
Znając życie, bo po...
Czwarta część może być taka trochę drastyczna, wiecie, bo jak żeśmy się...
Trzecia, trzecia, to jest druga.
Ale no to druga, trzecia, czwarta, dobra, no następna powiedzmy, następna.
Kolejna, kolejna.
Może być, no, kolejna część może być taka, że e, albo się wam spodoba, albo nie. Ale na pewno się wam spodoba, bo, bo będzie jak zawsze prawdziwa to, co nagrywamy.
Zawsze nic, nie, nic reżyserowanego, nic udawanego.
Nic udawanego, jasne.
Ja zresztą słyszycie po moim głosie, ja już zabiłem jedną flaszkę, teraz idziemy po kolejną.
Tak jest.
Eee, my Słowianie tak się bawimy.
Jak to śpiewał Sidney Polak, tak się pije tu na wschodzie.
Jeśli mamy wolne,
No.
no, no wiesz, chodzi o to, że po prostu my Słowianie to Słowianie.
Tak jest.
I dlatego apeluję do wszystkich. Narzekacie na Rosjan, mam wielu przyjaciół w Rosji. No i no to co dużo mówić. Rosja wcale nie martwcie się, Putin was nie najedzie, nie? Też jestem Polakiem, zostałem...
Ale to nie, bo to jest inaczej, wiesz, bo my Słowianie to Słowianie. Dobre chlanie i ruchanie.
No, z tym ruchaniem to wiesz, że ja na przykład jestem wierny i tak dalej, ale...
No. A no nie, no oczywista sprawa, jasne, no.
Ale... To jest skomplikowane, powiedzmy. W każdym razie...
Dobra.
Znajdujemy się, czekaj, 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 czekaj.
Na autostradzie.
Na autostradzie do nieba, bo tu jest monopolowy. Ła.
Tak jest.
No i ogólnie, co tu dużo mówić.
No to prowadź wodzu, kurde, dawaj.
Prowadzi wódz do, mono, do wodopoju.
Dobra, idziemy.
Wodzu, czerwona twarz.
No.
Prowadź, prowadź.
No chodź, chodź.
W każdym razie jesteśmy w drodze do monopolowego po kolejną butelkę magicznej wody, która nazywa się ognistą wodą w niektórych krajach i teraz będziemy kończyć materiał, ponieważ niestety tutaj nie można nagrywać, chociaż ja mam zgodę na nagrywanie w kilku innych takich miejscach.
Dobra, kolega w tej chwili zakończy bardzo drastycznie, bo tak, bo, bo my teraz mamy zamiar zrobić coś takiego, że nie, bo mamy zamiar wypić w gardła nasze zdrowie wasze.
Tak, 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 drastycznie zakończymy. Tak, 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 bo mamy... My Słowianie po prostu mamy pragnienie. Wy wasze, kurwa!
Trzymajcie się i oglądajcie.
Dokładnie, wasze zdrowie.
C U P, pozdrawiamy.
Bawcie się dobrze, pozdrawiamy Crazy Pyro zawsze z wami.
Pozdrawiamy.
Bawcie się jak najlepiej, kurwa mordy.